Idealna pora, by zacząć jeździć kabrioletem. Tak też pomyślał pan Przemysław, dla którego już skończyliśmy naprawę i również wyleasingowaliśmy Mustanga GT Cabrio z 2018 roku w bardzo fajnej wersji. Ale w związku z tym, że pan Przemysław dojeżdża już na dworzec PKP, przyjeżdża pociągiem, natomiast wróci od nas koniem. Wsiadamy, jedziemy i opowiemy wam, dlaczego ten Mustang jest taki wyjątkowy i taki fajny. Wielu z Was zadaje sobie pewnie pytanie, czy zakup Mustanga, czy zakup w ogóle samochodów cabrio ma sens, bo to auto do niczego, tylko i wyłącznie na lato, nie da się nim cały rok jeździć. Wiadomo, izolacja, zwłaszcza w miękkim dachu, a trzeba zauważyć, że Mustangi od początku produkcji, mimo wielu narzekań klientów, nigdy nie były oferowane z hardtopem, zawsze były oferowane z miękkim dachem. Tutaj mamy wielowarstwowy, pokryty winylem dach, więc o przeciekaniu nie ma mowy, aczkolwiek na pewno trzeba o niego dbać, trzeba go konserwować, żeby posłużył nam tak długo, jak to należy. Niestety, ale tutaj ten fotel mam dość nisko ustawiony, praktycznie najniżej jak to możliwe. Podnosząc go do góry praktycznie <laughs> mógłbym jechać patrząc ponad szybę. Jedyne co, to czuję, jak wiatr delikatnie mi wieje po włosach. Przy większych prędkościach na pewno jest to uciążliwe. Nie wyobrażam sobie tak jechać 2-3 godziny autostradą z otwartym dachem. Na pewno pomocny byłby windstopper. Niestety nie zdarzyło nam się jeszcze, żeby Mustang z windstoperem ze Stanów przyjechał. Nawet nie wiem, czy on nie był oferowany akcesoryjnie. Wkłada się go w te tylne pałąki. Na pewno jest o tyle problematyczny, że przy zamkniętym dachu praktycznie pół bagażnika zajmuje, czyniąc używanie tego bagażnika na pewno mocno komfortowym. Natomiast nie otworzymy dachu, jeżeli nie otworzymy ani nie zamkniemy dachu naturalnie, gdy one są tam zamknięte. Natomiast po otwarciu dachu również trzeba je wrzucić do bagażnika, gdzie zajmują dość sporo miejsca i również to rozwiązanie jest dość niepraktyczne. Natomiast na pewno Forda trzeba pochwalić za bardzo szybki mechanizm składania dachu i jedynie Aston Martin Vantage Roadster składał się szybciej. Sam dach w Mustangu składany jest poniżej 9 sekund i jest to czas szybszy, między innymi od Porsche Boxstera czy BMW Z4. Trzeba mieć na pewno na uwadze również to, że dach można składać jedynie do prędkości 5 km na godzinę, więc jadąc na autostradzie, gdy zacznie padać, niestety, ale trzeba się będzie zatrzymać, czy gdziekolwiek jadąc trzeba się będzie zatrzymać. Natomiast ta aerodynamika, tutaj te boczne szyby, to wszystko sprawia, że jadąc powyżej 70-80 km na godzinę, gdy pada delikatny deszcz, wiem, to brzmi trochę irracjonalnie, natomiast jadąc w deszczu powyżej 80 km na godzinę spokojnie możemy jechać z otwartym dachem. Układ tej mocno pochylonej szyby czołowej, jak również bocznych szyb, to wszystko sprawia, że krople deszczu nas omijają. Natomiast jeżdżąc w mieście, wiadomo, jeżeli stoimy w korkach, deszcz pada pionowo, grawitacji nie oszukamy, będziemy mokrzy. Kupując kabrioleta na pewno trzeba być świadomym, że jest to auto na letnie, wakacyjne, słoneczne dni, aczkolwiek przyjemne jest to, że w tych nowoczesnych kabrioletach, nawet przy takiej prędkości jak dzisiaj, przy 14 stopniach, tutaj możemy sobie jeszcze włączyć oczywiście podgrzewanie i wentylację foteli, bo mamy Mustanga GT w wersji premium. Możemy sobie włączyć podgrzewanie foteli, ustawić nawiewy, one w tym momencie są na 20 stopni ustawione. Jeżeli sobie ustawimy je na 20 stopni, to zarówno fotele, jak i nawiewy dmuchają nas ciepłym powietrzem i mimo że dość letnio ubrani jesteśmy z operatorem, to Piotrek nie jest ci zimno chyba, nie?
Nie, spoko jest.
Nie jest nam zimno. A kupując Mustanga GT w Cabrio, mamy jeszcze jedną zaletę, moim zdaniem najważniejszą, czyli wolno ssące V8 pod maską i to, czyli dźwięk silnika, dźwięk wydechu, który w kabriolecie jest zdecydowanie słyszalny. Jeżeli mieszkacie w mieście, jeżeli chcecie jeździć, wzbudzać wzrok i zainteresowanie przechodniów, bo tak złośliwi pewnie powiedzą, że Mustangów jak Passatów, ale Mustangów cabrio wciąż bardzo mało, a te w kabriolecie z otwartym dachem na pewno przyciągają wzrok i budzą u niektórych podziw, a u innych zazdrość czy wręcz zawiść. A sam Mustang wyjątkowy z kilku powodów, między innymi dlatego, że to jeden z na pewno niewielu bezwypadkowych Mustangów ze Stanów. Za samo auto ktoś nie płacił prawdopodobnie rat leasingowych, auto zostało przejęte, dotarło do nas w całości. Jedyne naprawy, jakie robiliśmy, to niestety, ale troszkę poharatany od wózka widłowego, bo mimo że auto bezwypadkowe, wciąż gdzieś tam na aukcji było przestawiane za pomocą wózka i niestety ten zderzak przedni był trochę poharatany, więc musiał zostać przemalowany. Natomiast reszta samochodu w oryginalnym lakierze. Wyjątkowe również dlatego, że w bardzo fajnej charakterystyce, 20-calowe piękne felgi, które pasują do tego samochodu. W środku pakiet premium, no moim zdaniem jednak kupując Mustanga GT, a tym bardziej kabriolet, jednak fajnie, żeby były skóry, fajnie, żeby był ten duży wyświetlacz oraz grzane i wentylowane siedzenia, zwłaszcza to grzanie, tak jak wcześniej wspominałem, w przypadku takiej pogody jak dzisiaj, jest bardzo przyjemne. Oprócz tego, tak jak w każdym Mustangu GT, zmiana trybu układu kierowniczego. Możemy wybrać normalny, sportowy, komfortowy. Zostawimy sobie na normalnym oraz zmianę trybu jazdy. Możemy sobie wybrać tryb jazdy sportowy plus, tor wyścigowy, normalny. Jeżeli sobie zmienimy skrzynię na D, wtedy oprócz standardowych wymiarów, standardowego wyboru trybów jazdy możemy wybrać również tryb normalny, ale tryby sportowy czy sportowy plus możemy również wybrać, gdy skrzynia biegów jest w przekładni neutral. I to, co już pewnie zauważyliście, czyli bardzo wyjątkowy, bo niestety mało ludzi w Stanach się na to decyduje. Napiszcie w komentarzu, czy wybralibyście w Mustangu standardowe, analogowe zegary, czy takie wirtualne zegary jak tutaj. Kto nas śledzi dłużej, jeżeli oglądaliście wydanie Mustanga Roush, tam klientowi dokładaliśmy zegary wirtualne i koszt zakupu zegarów, ale również taśmy pod kierownicę, wszystkich przeróbek, to niestety około 7000 zł. Ktoś też napisał w komentarzu, że masakra, bo przecież za to można kupić samochód. Niestety tak jest, ale za luksus czy też gadżet, bo tutaj może bardziej o gadżet chodzi, niestety trzeba zapłacić, więc napiszcie w komentarzu, co byście wybrali. Teraz mocniej zaczyna padać, więc może akurat te 9 sekund wystarczy. Zamkniemy sobie dach. Jeden przycisk, zablokowanie wajchą, zamknięcie szyb i nawet krótka zmiana na czerwonym i już na nas nie pada. No wiadomo, coupé zdecydowanie lepszy rozkład masy, również waga. Sam Mustang z silnikiem V8 lekki nie jest, bo waży 1710 kg, natomiast wersja w kabriolecie 1780 kg, o 70 kg cięższy. Ten mechanizm składania dachu niestety swoje waży. Również trzeba mieć na uwadze, że mniejszy bagażnik oraz mniej miejsca z tyłu dla pasażerów jadących z tyłu. Pewnie jak odbierzemy właściciela z tyłu, wylądujemy, więc powiemy Wam więcej, jak to wygląda. Natomiast coupé na tor, kabriolet do codziennej jazdy, cieszenia się świeżym powietrzem. Dlaczego Mustang?
Kochanie, dlaczego Mustang?
Dlaczego Mustang? Nie wiem, bo nam się podoba. Zawsze nam się podobał. Stwierdziliśmy, że trzeba sobie zrobić jakąś przyjemność w życiu. Kupić coś, co jest w ogóle niepraktyczne, <laughs> nieekonomiczne. I dlatego Mustang.
Z drugiej strony z całego spektrum fajnych samochodów ze Stanów Charger, Challenger są bardzo mocno, jakby to powiedzieć, męskie.
Właśnie coś jeszcze było zauważone? I kabriolet? Od początku szukaliśmy kabrioleta?
Tak.
Od samego początku była kwestia, że jeżeli już, to cabrio.
To można powiedzieć w ogóle nieuszkodzony, ten zderzak tylko gdzieś tam malowany był.
No. To był największy problem, bo znalezienie takiego samochodu to zajmuje dużo czasu. Okazuje się, że żeby kupić nowy samochód z salonu, to jest potężny problem.
Aha, bo wspominał pan, że miesiąc temu odbierał pan w Krakowie, nie?
Tak. Mhm. I kupienie samochodu teraz nowego, to jak się czegoś akurat nie trafi, tak jak ja trafiłem, to jest problem, bo czasy od złożenia zamówienia to jest mniej więcej 5 do 6 miesięcy oczekiwania.
No, nawet ostatnio z kimś dyskutowaliśmy, że szybciej schodzi znaleźć samochód w Stanach, sprowadzić go, naprawić i załatwić wszystko, niż zamówić fabrycznie nowy w fabryce.
No, nie, no teraz jest naprawdę, jest tym słabo, a akurat ja trafiłem tak wyjątkowo dobrze w Krakowie akurat pasujący mi egzemplarz i przyjechałem i kupiłem. To
Dźwięk jest piękny. Ja wiem, ja jestem nietypową kobietą, bo
przyznaję, że
A co pani wcześniej miała?
ja lubię samochody.
Co pani wcześniej miała?
Ja mam Captura teraz. I to jest takie małe, wygodne, fajne do miasta. I chyba go zostawimy na zimę, żeby tym nie jeździć, no bo to tak... Gdzie?
No w Europie nie ma alternatywy. Jakieś Porsche Boxstery, czy BMW Z4, czy BMW 4 to już.
nie, no ale to w ogóle nas nie kręcą nas takie samochody.
Nie, Porsche absolutnie nie.
No.
Nie.
Z drugiej strony to też rozmawialiśmy o tym, że zmiany w przepisach idą w tak bardzo niepokojącym kierunku, że to jest chyba ostatni moment, żeby kupić sobie taki samochód, żeby nim chociaż pojeździć, mieć trochę przyjemności motoryzacyjnej. I oczywiście jakby specjalnie nie mogę narzekać, tak, no jeszcze teraz tą hybrydą. Fantastycznie jeździ mi się tym samochodem, jestem naprawdę każdego dnia coraz bardziej zaskoczony. Bardzo dobrze się prowadzi, jest wygodny, fajnie się sprawdza w mieście, bardzo przyzwoicie na trasie. Jeśli chodzi o napęd, no to z kolei to też ja myślę, że to jest ostatni gwizdek, gdzie napęd jest standardowo przeprowadzany wałem. Bo w tych wszystkich samochodach hybrydowych z wspomaganiem najczęściej teraz już ładują silnik elektryczny jako napęd tylnych kół, co jest z jednej strony absolutnie rewelacyjne, bo błyskawicznie w każdej chwili można dołączyć napęd, o ile się dobrze to zaprogramuje. Natomiast uboczny efekt tego jest, że jak się troszeczkę pojedzie, jedziemy. Jak się troszeczkę pojeździ, to bardzo łatwo też zobaczyć komunikat, że napęd tyłu nie działa, albo jest przegrzany, albo to, albo tamto.
Więc tu jest wszystko to, co lubię, wszystko jest klasycznie. My od dwudziestu kilku lat jeździmy tylko renówkami i jesteśmy bardzo mocno rozpieszczeni.
Mhm.
I do szału mnie doprowadza fakt, że odchodzę od samochodu, on się sam nie zamyka. To jest po prostu makabra. Non-stop zostawiam ten samochód otwarty. Co prawda
Nie idzie? Nie da się centralnego zamka gdzieś zaprogramować?
nie. Oni wymyślili zupełnie inaczej, mianowicie jest aplikacja, którą łączy się z samochodem poprzez VIN. Jeżeli samochód jest niezamknięty, to on przesyła powiadomienie.
A, no to...
No tak, ale to kurde po co? A w najnowszych renówkach to już jest w ogóle rozpusta do obłędu, bo jak jest się metr od samochodu, to on się automatycznie odblokowuje. No to już naprawdę lepiej nie trzeba. Podchodzę, auto się otwiera, odchodzę, auto się zamyka. No co jeszcze można chcieć? Ogromną przyjemność mi sprawia, jak widzę, jak się komuś firma tak rozwija. To jest dla mnie, mówię właśnie jako dla przyjemności przedsiębiorcy, jest tak miło widzieć, że ktoś znalazł swoje miejsce na rynku, ktoś zarabia pieniądze, robi rzeczy, które sprawiają mu przyjemność. No naprawdę, z całego serca zazdroszczę.
Mnie osobiście strasznie przeszkadza, że jednak ten handel samochodami w Polsce to jednak ściąganie z Niemiec, cwaniactwo, druciarstwo.
Druciarstwo. Tak.
Więc tutaj przede wszystkim mi satysfakcję sprawia to, że można, że tak powiem, ściągnąć samochód, uczciwie go naprawić, bo też klienci, że tak powiem, albo szukają mało uszkodzonych, albo w ogóle. No jak już naprawiają, to naprawiają jak dla siebie i praktycznie wiadomo, klient też to finansuje, więc ale jakby wszystkie strony są zadowolone, tak? Bo
To o to chodzi w tej bajce. Bo ja myślę, że gro jakichś tam pytań, zastrzeżeń do was kierowanych to jest to, że przecież można wszystko zrobić taniej. Nie?
o.
Nie jest tak. Polskie ulubione hobby, czyli cena czyni cuda?
A oglądali Państwo w ogóle w Polsce jakieś Mustangi, czy nawet?
Nie. Nie. Znaczy tak, nieśmy, ty jechałaś.
Jechaliśmy jednym w Łodzi. Ja jechałam.
Jechaliśmy jednym prześlicznym, czarnym, naprawdę zjawiskowe auto. Natomiast nie zdecydowaliśmy się go kupić, ponieważ tam była kwestia, że nie było faktury VAT-owskiej, nie mogliśmy go wziąć w leasing. Ja potrzebuję zrobić pośrednictwo leasingowe, wszystko w jednym miejscu, bo ja nie mam czasu ani naprawiać, ani rejestrować, ani jeździć, ani nic robić. Nie, nie mam na to czasu. Jeżeli kompleks, to kompleks, tak? No i okazało się, że udało nam się to szczęśliwie wygrać. Bardzo fajnie, bardzo się z tego cieszymy.
W sumie, jakby na to nie patrzeć, no to z liderem rynku, tak, kochanie?
Oj.
Współpracujemy.
<laughs> Oj tam. Staramy. Powiem panu, że i tak są firmy, które my wygrywamy właśnie, wydaje mi się, tymi naprawami, no i tym właśnie tymi leasingami też, bo to
Jeżeli ktoś wykonuje dla mnie jakąś pracę, to ja chcę za nią zapłacić. Bo ja uważam, że tylko i wyłącznie biznes jest dobry, kiedy jest win to win, tak? Obie strony muszą być zadowolone. Wy macie zadowolonego klienta, który prawdopodobnie albo może kupić następny samochód u was, albo może kogoś do was skierować. Więc to jest już jakby bezcenne ze swojej strony i ja jestem zadowolony. Mam samochód, mam pełną obsługę, nie musiałem się niczym martwić. Bardzo serdecznie dziękujemy.
z pogody i wracać do domu.
Mam nadzieję, że jak będziemy coś następnego kupować, to jeszcze jakiś biznes zrobimy.
Mamy nadzieję, że
Kochanie, zapraszam cię, ty prowadzisz. Dziękujemy bardzo.
także tak wygląda spełnianie marzeń z AutoDiscover. Jeżeli chcecie takiego Mustanga w cabrio, czy też w coupé, czy jakikolwiek inny samochód, napiszcie do nas. Wszystkie dane są pod filmem. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę. Jeżeli jeszcze nas nie subskrybujesz, zasubskrybuj z dzwoneczkiem i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!